Zawierzenie Niepokalanej. 33 dni z modlitwą Jezusową. O Jezu żyjący w Maryi, przyjdź i żyj w sługach swoich, w duchu Twojej świętości, w pełni mocy Twojej, w doskonałości dróg Twoich, w uczestnictwie cnót Twoich, w uczestnictwie tajemnic Twoich. Panuj nad wszelką potęgą nieprzyjacielską, w duchu Twoim na chwałę Ojca. Amen. Dzień czwarty. O naśladowaniu Chrystusa Tomasza à Kempis. Człowiek nie ma w sobie nic dobrego sam z siebie i niczym nie ma prawa się chełpić. Panie, czymże jest człowiek, że o nim pamiętasz, albo syn człowieczy, że do niego przychodzisz? Czym zasłużył sobie człowiek, że dajesz mu swoją łaskę? Panie, czyż mam prawo się skarżyć, jeśli mnie opuszczasz? Albo narzekać, że nie czynisz tego, o co proszę? To prawda, tylko to jedno mogę myśleć i powtarzać. Panie, jestem niczym. Nic nie mogę, nie mam sam z siebie nic dobrego. We wszystkim okazuję się słaby i ciągle zdążam ku nicości. I jeśli Ty mnie nie wspomagasz i nie pouczasz wewnętrznie, staję się od razu chłodny i rozproszony. Ty zaś, Panie, zawsze jesteś taki sam i trwasz w wieczności, niezmiennie dobry, święty i sprawiedliwy. Dobre, święte i sprawiedliwe jest wszystko, co czynisz i co sprawiasz w swojej mądrości. A ja skłonny bardziej do zepsucia niż do doskonałości, nie potrafię trwać długo w jednym stanie. Jakbym 7 razy na dzień odmieniła się nade mną pogoda. A przecież od razu jest lepiej, gdy tylko zechcesz i wyciągniesz ku mnie pomocną dłoń, bo Ty sam, bez udziału ludzi, możesz mnie wesprzeć i tak mnie umocnić, że już twarz moja nie będzie się ciągle zmieniać, ale w Tobie tylko serce będzie trwać i spoczywać.
Kto w czas pokoju chce być nazbyt bezpieczny, często w czasie wojny okazuje się nikczemnikiem i tchórzem. Gdybyś umiał być zawsze skromny i pokorny, potrafił panować nad sobą i hamować siebie, nie wpadłbyś tak szybko w niebezpieczeństwa i klęski. Oto dobra rada. Kiedy odczuwasz żar ducha, pomyśl, co będzie jutro, gdy światło przygaśnie. Dzień czwarty. Klucz trzeci. Trzecim kluczem jest wchodzenie do wnętrza siebie, czyli do serca. Nie rozwodząc się na ten temat w oparciu o własne rozważania, przedstawimy ilustrację i naukę świętych ojców dotyczące zagłębienia się w sobie i wchodzenia w serce wraz z wypróbowanymi przez nich sposobami, będącymi pewnymi przewodnikami do prawdziwej duchowej modlitwy wewnętrznej. Nauki świętych ojców na ten temat przedstawimy tutaj w ich własnych słowach, dzieląc je dla wygody na trzy zbiory i układając w następującym porządku. Pierwszy zbiór tworzą ojcowie, którzy pozostawili nam pełną naukę o modlitwie Jezusowej, mianowicie Symeon Nowy Teolog, Grzegorz Synajski, Nicefor Mnich oraz zakonnicy Kaliks i Ignacy Ksantopoulosowie. Drugi zbiór stanowią ojcowie, którzy pozostawili krótkie maksymy na temat modlitwy wewnętrznej, tacy jak Hezychiusz z Jerozolimy, kapłan, Filoteusz Synajski, Teoleptos Metropolita oraz Barsanufiusz i Jan. Na trzecim miejscu umieścimy zbawienną opowieść o Abbie Filomenie. Przypomina on całą drogę ascezy. Myśli świętego Stanisława Papczyńskiego. Chrzest, zwłaszcza u dzieci, gładzi zmazę grzechu pierworodnego. Pokuta gładzi wszystkie grzechy popełnione po chrzcie przez dorosłych. Jej skuteczność jest tak wielka i zarazem konieczna, że jak po rozbiciu okrętu jest nazywana drugą deską ratunku.
Pierwszy sakrament jest jakby okrętem, a gdy ten zostanie rozbity wichrami grzechów śmiertelnych, każdy chwyta ów drugi sakrament, najbliższy pierwszemu, mianowicie wspomnianą deskę ratunku rozbitków i mocno się jej trzymając, bez wątpienia dotrze do portu wieczności. Począwszy od dnia dzisiejszego, zapraszam Cię do prowadzenia codziennego rachunku sumienia. W dalszej części usłyszysz, jak dokonać takiego rachunku sumienia. Celem rachunku sumienia nie jest liczenie grzechów, ale poszukiwanie Boga, który Cię kocha i działa w Twoim życiu codziennym. Ignacjański rachunek sumienia to codzienny dialog człowieka z Bogiem, o wzajemnej miłości, o miłości Boga do mnie i mojej do Boga. To pytanie Boga o Jego zaproszenia i wezwania oraz o moje odpowiedzi na tę miłość. Dialog ten, aby był autentyczny, wymaga postawy wewnętrznej szczerości wobec siebie, ludzi i Boga. Żądania od swej duszy zdania sprawy, jak mówi święty Ignacy. Jest to proces dążenia do poznania prawdy o sobie i o Bogu, naszym Ojcu. Jesteśmy zaproszeni, aby z pomocą łaski Bożej porządkować to, co zmienić możemy, na co mamy wpływ, a także akceptować to, czego zmienić nie możemy, przyjmując to jako wyraz Bożej woli dla nas. Rachunek sumienia składa się z 5 etapów. Etap pierwszy. Dziękować Bogu Panu naszemu za otrzymane dobrodziejstwa. Dziękczynienie wypływa z wiary, że wszystko pochodzi od Boga. W takiej ufności dziękuję za wszystko, co mnie spotkało w ciągu minionego dnia, osoby, wydarzenia, radości, a także problemy i słabości, których doświadczyłem. Rzeczy dobre i trudne, których czasem nie umiem od razu zrozumieć. Dziękować znaczy najpierw stawiać Boga na pierwszym miejscu. Etap drugi. Prosić o łaskę poznania grzechów i odrzucenie ich precz. Prosić o światło Ducha Świętego, aby zobaczyć siebie samego. Tylko dzięki temu światłu jest możliwe spojrzenie na siebie, na swoje grzechy i słabości z miłością, tak jak patrzy na mnie Bóg. Prosić znaczy uświadamiać sobie, że przeciw złu nie wystarcza moja siła, ale potrzebuję pomocy Boga.
Etap trzeci. Żądać od duszy swojej zdania sprawy z myśli, słów i czynów. Dokonać przeglądu swojego postępowania od ostatniego rachunku sumienia. Najpierw co do myśli, potem co do słów i uczynków. Przypatrzyć się w świetle wiary wydarzeniom, które miały miejsce. Zobaczyć motywy i źródła postępowania. Patrzeć, jakie były moje myśli, uczucia i pragnienia, które zrodziły dane czyny. Poznawać, w jaki sposób Bóg we mnie działał i do czego mnie prowadził, ku czemu zapraszał i jak na to odpowiedziałem. Etap czwarty. Prosić Boga Pana naszego o przebaczenie win. Przepraszać za te sytuacje, w których nie posłuchałem Bożego wezwania. Nie zrobiłem tego, do czego mnie wzywa Pan. Przebaczyć tym, którzy mnie poranili. Prosić o przebaczenie tych, których ja poraniłem. Pomodlić się za nich, a także przebaczać sobie swoje ludzkie słabości i ograniczenia. Pojednać się z sobą. Wzbudzić skruchę i żal serca, które zawierza się całkowicie przebaczającej miłości, oddać siebie w ramiona miłosiernego Ojca. Etap piąty. Postanowić poprawę przy Jego łasce. Zapytać Boga, w czym mam się poprawić. Czy to konkretne, pełne nadziei postanowienie poprawy jednej drobnej rzeczy, pamiętając, że nie mogę zmienić wszystkiego. Rachunek sumienia to kwadrans szczerości przed Panem, a więc 15 minut.